BennyBear, Ruby Rabbit i Wieloryb Sztormowy. Pewnego wietrznego popołudnia BennyBear i Ruby Rabbit odwiedzali opiekuna Barnabiego w latarni morskiej, gdy nad oceanem zebrały się ciemne chmury. Fale zaczęły walić coraz wyżej, a wiatr wył między klifami. Ruby przycisnęła łapki do okna. O nie, Benny, patrz, coś tam jest. Przez bryzę wody dostrzegli ogromny szary kształt walczący z falami wieloryba. Barnaby zmarszczył brwi. Biedne stworzenie musiało wpaść w sztormowy prąd. Benny wyprostował się. Musimy pomóc. Ratunek na morzu. Zmagając się z wiatrem i deszczem, wsiedli do solidnej łodzi ratunkowej wydry Otto. Morze szalało wokół nich, pryskając im na twarze, ale szli dalej. Tam! Krzyknęła Ruby, wskazując na ogon wieloryba, zaplątany w grubą linę. Benny pochylił się za burtę, pewny i silny, podczas gdy Ruby nożem Barnabiego przeciął linę. Wymagało to całej ich odwagi, ale w końcu trzask. Lina opadła. Wielki wieloryb wydał z siebie cichą, wdzięczną pieśń, która rozbrzmiała echem w burzy. Cisza po burzy. Rano chmury się rozwiały. Wieloryb zatoczył koło w ich kierunku, wzbijając w powietrze mgiełkę, która lśniła w słońcu. Ruby zaśmiała się. On mówi dziękuję. Benny uśmiechnął się, wycierając futro do sucha. Chyba właśnie zyskaliśmy nowego przyjaciela. Gdy patrzyli, wieloryb z gracją zanurzył się pod falami, zostawiając za sobą smugę piany, która lśniła jak srebro. Barnaby uśmiechnął się dumnie. Wy dwoje macie serca prawdziwych żeglarzy. Ruby szturchnęła Benny'ego. Może kiedyś z nim popłyniemy? Benny zachichotał. Pod warunkiem, że obieca, że będzie wiosłował.